To co, zagramy jeszcze raz, tak? Tak, <clears throat> trzy pojedynki. Trzy pojedynki, tak żebyście mieli tutaj coś na uwadze. Oczywiście nie wykluczam pora porażek też, tak. <laughs> Nie wykluczam. No, z księciuniem mamy do czynienia. To czarnoksiężnik, nie? To zobaczymy, zobaczymy. No, ja bym tutaj zosta- zostawię chyba to wszystko. Już nie będę tutaj e, nic szukał. Może się trafić jeszcze go, gorzej. <laughs> Księciunio e, też pięk, pięknie tutaj wszędzie, że tak powiem, tak? Pięknie. Elegancko, można powiedzieć. Mm. Ja bym chyba wystawił na księciunia, chociaż zauważcie, że ten nieustraszony nowicjusz, tak jak wcześniej dawałem do zrozumienia, żeby zagrać coś, no bynajmniej za zero albo coś. No ale tutaj za, zagramy.
Zróbmy użytek z mojej
Podejrzewam, że <clears throat> nie wyeliminuję go od razu, a teraz będziemy mogli coś zagrać, tak? Mamy tutaj karty takie, o, przykładowo. No mamy tutaj dodaj plus jeden lub odkryj. No zagramy te dwie karty. Dwie karty. Weźmy, weźmy może <clears throat> losowego.
Czysta magia.
I ten dostaje, dostaje tutaj plus dwa do ataku. Zagrajmy może. No przyzwijmy, przyzwijmy, dobra, przyzwijmy.
Voila!
No dobra, wy, wyczyścimy tutaj, wyczyścimy. No on tutaj e, albo może dobrać kartę, albo coś wystawić, no nie wiem, albo, albo polecieć, o właśnie. Zadaj wszystkim, no poleciał, poleciał. I wtasował odłamki. No dobra, no dobra, trudno. Zagra, zagram jeszcze raz taką kartę, ale ja bym proponował tutaj może uwięzioną w uśpieniu, chociaż ta nie dostanie teraz. Nie dostanie, nie dostanie. No trudno, no trudno. Nie dostanie to nie.
Jak się uchowa, to następnym razem dostanie. Uchowała się. Ale ten jeszcze jedną turę potrzebuje. No to dobra, to musimy zagrać w ten sposób. <clears throat> Walnąć cztery i reszta przechodzi na bohatera. Ten dostaje oczywiście plus dwa do ataku, więc lecimy. Lecimy. I znowu te odłamki tutaj. Te odłamki to <laughs> nas wy, wykończą normalnie. Wykończą, jak on zacznie tutaj wtasowywać. No na kogo poleci? Aj, aj, aj. No, no dobra, trudno. Mm, zagrajmy tu strzelbę. Strzelbę. Dodajmy, dodajmy może temu, tak? Bo on będzie atakował teraz. No to cztery, cztery walniemy, tak? Tutaj dwa. Tutaj dwa. No mamy, mamy coś, mamy coś. Weźmy, nie wiem. E, może weźmy tutaj sekret taki. Mamy tu stronników, więc zobaczymy, jak się uchowają, no to, to dobrze, a jak nie, <laughs> no to trudno. No musimy ryzykować czasami. Leczy się oczywiście tymi odłamkami. Jaj, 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 jaj. I jeszcze do zdrówka. A nie dość, że zniszczył, to jeszcze do zdrówka. No ale dobra, okej. Tu trafiła nam się <clears throat> taki lek. Wszyscy dostają plus jeden. To nie, nie jest zła opcja, nie jest zła opcja. Przyzwiemy tutaj jeszcze jednego, o, i dostali jeszcze więcej, jeszcze więcej. No teraz musi, musimy tutaj polecieć i zobaczymy, co mamy. Co mamy. W razie czego, nie wiem, kopię przyzwijmy, przyzwijmy jak... No le, lećmy. Co, co mamy, to lecimy. To lecimy, lecimy. Im więcej obrażeń tutaj w twarz, tym, tym lepiej, tak? Lecimy na tego bohatera. Ile się da, no. Ile się da. Poleciał tutaj wszystkich. Może nie wszystkich, no część została. Z tego się cieszę. Z tego się cieszę. Jeszcze ma trzy kryształy many. Więc teraz co? Co tutaj? E, trzy obrażeń, no ale nie ma, nie mamy pustej <laughs> ręki, że tak powiem. Tu tym zrywem nie możemy za bardzo lecieć, bo nikogo nie ma. Bo nikogo nie ma. Więc teraz na, na spokojnie, no, lecimy tym, lecimy tym. Tutaj dwa obrażeń zadamy, tak. No i tutaj trzy i kończymy, tak, kończymy.
Książkowe zagranie podręcznikowe, tak? Tak jak mówię tutaj, ta talia cały czas w twarz, cały czas w twarz, ile się da, ile się da. Elegancko, elegancko. Także co, no mamy platynę, platynę. Super, super. Dzia-, dziadek teraz tutaj e, święta są, <laughs> to troszkę po, pogra, no. Także przy okazji możecie sobie pooglądać. Pooglądaj. Potem praca, więc nie będę miał czasu, no. Staram się na, nagrać filmy na zaś, na zaś, <laughs> żebyście mieli co oglądać. Bo, bo tak to nie bardzo mam czas. Już ostatnio musiałem nagrać jeden film, bo by zabrakło. A tak, a tak dziadek też jest spokojny, <laughs> żebyście mieli co oglądać. Jak w, w ogóle <laughs> chce, chcecie to oglądać. <laughs> Co tu u dziadka się dzieje. <laughs> No super, super. Zapraszam też na, na stream, tak, w soboty. Jakby ktoś zechciał to obejrzeć, to zapraszam, zapraszam serdecznie. <laughs> No i oczywiście na komentarze tutaj staram się w miarę czasu odpowiadać, tak? Na komentarze. Także tych komentarzy coraz więcej daj, dawajcie. <laughs> Da, damy radę, damy radę jakoś.